Witam Państwa bardzo serdecznie na targach I S H we Frankfurcie, na stoisku firmy glen dimplex Thermal Solution i chciałbym Państwu pokrótce przedstawić nowości, które zaproponowaliśmy na tegorocznych targach. Taką główną myślą przewodnią, jaką na tych targach firma glen dimplex się posługuje, e, są to trzy systemy i nieskończenie, nieskończona ilość, e, możliwości wynikających z tych systemów. Takim pierwszym systemem, o którym mowa i o którym chcieliśmy się, e, którym chcieliśmy zaprezentować Państwu na naszych targach, to jest system M, skierowany do użytkowników indywidualnych, domów jednorodzinnych. E, system ten widzimy za moimi plecami. Są to pompy ciepła powietrzne o specyficznej formie. Bardzo atrakcyjne designersko, bardzo ciche i szalenie wydajne. Drugim systemem, którym chciałbym zaprezentować, jest system C, system komercyjny. Za moimi plecami znajduje się pompa sześćdziesięciokilowatowa rewersyjna. Takim trendem, który chcieliśmy zaprezentować na targach we Frankfurcie, jest kombinacja pompy z układem ze stacją hydrauliczną. Kombinacja urządzenia i stacji hydraulicznych zapewnia nam duże bezpieczeństwo użytkowania urządzenia i zmniejsza ryzyko powstawania błędów. Trzecim urządzeniem, trzecim systemem, którym chciałbym zaprezentować, jest system I. System, który prezentuje agregaty wody lodowej o olbrzymiej dokładności, wydajności, stosowane w przemyśle i w medycynie. Jest to bardzo odpowiedzialny kawałek rynku, e, w którym jesteśmy, że tak powiem, zobowiązani serwisowo do bardzo wysokiej jakości. Także te urządzenia spełniają tą jakość, a głównym, głów-, głównymi zaletami tych urządzeń jest po prostu bardzo duża dokładność dozowania chłodu.